W tym roku pracujemy nad nową strategią na kolejne lata. Strategia obejmuje wiele elementów, nie tylko sport, ale również kulturę. Trudno w tym w tym momencie powiedzieć, co będziemy wspierać, w jakim zakresie i jakimi kwotami, bo to są, to są rzeczy już bardziej operacyjne. Natomiast pi- piłka nożna jest w tym, w tym roku, to jest na razie taka umowa jednoroczna z możliwością, z możliwością przedłużenia, jeśli uznamy, że, że efekty, które sobie założyliśmy biznesowe, nas satysfakcjonują. Niemniej dyscypliny są różne w naszym, w naszym obszarze zainteresowania. Umowa z Ekstraklasą dotyczy umowy na sezon. To nie jest tak, że, że kończy się w dwa tysiące szesnastym, tylko są rozgrywki wiosenne, więc wiadomo, że obejmuje i dwa tysiące siedemnasty, i dwa tysiące szesnasty, i dwa tysiące siedemnasty rok. Na pewno patrzymy, patrzymy na, z jednej strony na, mamy taką umowę stałą, ale też na, na to, w jaki sposób uda nam się założenia biznesowe spełnić. Będziemy z Ekstraklasą na pewno każdą, każdą, każdą kolejkę, każdy sezon. Po sezonie będziemy podsumowywać i, i wyciągać wnioski, i rozmawiać.